Witam serdecznie i zapraszam na nadprogramowe wideo dotyczące Akademii. W tym odcinku zamierzam zadać pytanie Quo Vadis, Akademio? Uwaga, ten materiał zawiera bardzo duże spoilery. Jego tematem są wyłącznie moje przemyślenia na temat ostatnich wydarzeń w mandze, to jest tego, co się wydarzyło do rozdziału dwieście czterdziestego. Jeśli nie jesteście na bieżąco z mangą lub znacie tylko anime, nie oglądajcie dalej. Zaczynamy. Rozkmina ma dotyczyć tego, w jakim kierunku zmierza Boku no Hero Academia. Od wielu miesięcy, a nawet lat, manga znajdowała się na rozdrożu. Autor opowieści Kohei Horikoshi umieścił w tytule kilka nawiązań, które dawały fanom możliwość tworzenia swoich własnych teorii. Jeden z takich pomysłów dotyczy tego dziecka. Tsubasa był jeden z przyjaciół Bakugo oraz wnukiem doktora Tsubasy, którego alter ego to prawdopodobnie Uchiko Daruma, czyli szalony naukowiec, który stworzył Nomu. A w siódmym tomie Akademii jest otwarcie sugerowane, że dzieciak skończył jako jeden z eksperymentów swojego dziadka. Ale gdyby poprzestać tylko na tym. Podczas arku ze Steinem już po finale nasz preparat porywa Midoriję, ale nie ulatuje zbyt daleko, gdyż po kilku metrach dopada go Stain. Gdyby ta teoria okazała się prawdziwa, a wiele przesłanek wskazuje na to, że jest prawdziwa, to fakt zamienienia niewinnego dziecka w Nomu, a następnie jego brutalnego uśmiercenia byłby dość makabryczny. Jakby nie patrzeć, nie wpisuje się to w trend, którym podążają typowe shouneny. To nie tak, że w innych komiksach z Shonen Jumpa nie ma trupów i śmierci. Co jakiś czas zdarzy się jakieś przedwczesne zejście. Ale zwykle ma ono inny charakter. Jest to wydarzenie, które ma wstrząsnąć widzem, bo znał daną postać. Lub też jest to śmierć jakiegoś antagonisty, albo jakiś dramat z przeszłości. Tu natomiast jest to cicha tragedia. Cicha i wybitnie groteskowa. Wszystko to kłóci się z wytycznymi dla gatunku Battle Shonen. Z innych mang, które wyszły w Jumpie i stosowały podobne pociągnięcia, kojarzy mi się tylko Death Note? Ale jak można porównać notatnik do Naruto? To dwa kompletnie różne światy. A Akademia znacznie lepiej wpisywała się w schemat pasujący do Battle Shonenów. Tak było jeszcze do niedawna. Co się zmieniło? W najnowszych tomach mogliśmy podpatrzeć, co robi Hawks, obecnie drugi najsilniejszy zawodowy bohater. Dostał on misję przeniknięcia w szeregi złoczyńców. Ostatnich kilkadziesiąt rozdziałów nie kłóciło się z polityką komiksów dla młodzieży. Hawks, sprzedając informacje, powoli wkupywał się w łaski zbirów. Ale ostatnie czapy były inne. Kilka tygodni temu jawnie nam zasugerowano, że aby zjednać sobie złoczyńców, Hawks zabił bohatera numer trzy, Best Jeansta. Była to wręcz niewiarygodna informacja i wielu w nią wątpiło, ale chapter dwieście czterdziesty rozwiał wszelkie wątpliwości. W nim widzimy, jak Hawks wręcza Dabiemu poćwiartowane zwłoki Hakamaty.
To już nie jest zwykła śmierć lub zabicie przeciwnika w walce. To morderstwo z zimną krwią. I to dokonane przez kogoś, kto znajduje się po naszej stronie barykady. Takie zwroty fabularne nie są rzadkością w mangach typu seinen, ale my tu mówimy o Akademii, komiksie, który ukazuje się razem z Black Clover, doktor Stone'em czy One Piece'em. Według mnie jest to wyraźna deklaracja ze strony Horikoshiego, że Boku no Hero Academia nie będzie jednym z wielu shounenów i że nie będzie się trzymać wyznaczonych im ścieżek. Oczywiście przygody Izuku już teraz wyróżniały się z tłumu, ale z premierą rozdziału dwieście czterdziestego Horikoshi otwarcie oświadczył, że wkracza na nowy szlak. Ale dokąd ten szlak prowadzi? Bo już wiadomo, że nie będzie to typowy trakt, który znamy z innych opowiadań Jumpa. Uważam równocześnie, że to niemożliwe, aby historia poszła ciemną, nieoświetloną uliczką, którą kiedyś kroczył Death Note. Prawdopodobnie dostaniemy coś pomiędzy. Pytanie tylko, czy będzie to bliższe jasnej czy ciemnej stronie i czy jest to ostatni taki zabieg. Według mnie nie. To jeszcze nie koniec. Przewiduję, że opowieść stanie się odrobinę mroczniejsza i poważniejsza, ale zdoła zachować swoją lekkość typową dla Battle Shounenów. Przynajmniej do czasu. Bo jestem pewien, że dostaniemy jeszcze nie raz sytuację podobną jak w rozdziale dwieście czterdziestym, a obraz mangi będzie się stopniowo zmieniał. Obierając taki kierunek historii, Kohei wkroczył na bardzo cienki lód, ale jak na razie umiejętnie po nim stąpa. Czy to dobry kierunek? Na pewno ryzykowny, ale jeśli nie straci po drodze głowy, możemy otrzymać naprawdę fenomenalny efekt końcowy. W tym miejscu proszę Was o komentarze. Zaskoczyła Was śmierć Best Jeanista? I jak myślicie, jak daleko posunie się autor Akademii? Czekam na Wasze opinie. Jak zwykle proszę też o łapkę i o suba. Do następnego razu.